Cześć moi drodzy, z tej strony Zuza i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z czytelniczym podsumowaniem września. Wrzesień był o tyle dziwnym miesiącem, że miałam wrażenie, że nie czytałam w ogóle, a koniec końców przeczytałam więcej niż w jakikolwiek miesiąc wakacji. Też przez pierwszy tydzień września nie przeczytałam dosłownie nic, dlatego że, jak wiadomo, zaczęła się szkoła i po pół roku kwarantanny musiałam się przez ten tydzień dopiero wdrażać w nową codzienność, bo szkoła zajmuje naprawdę sporo czasu, jak pewnie większość z Was wie. Więc naprawdę nie wiem, jak to się stało, ale we wrześniu przeczytałam dziesięć książek. Więc już może nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwszą książką, którą przeczytałam we wrześniu, a tak właściwie nie książką, a komiksem, był Tytus, Romek i Atomek, Księga Siódma. Z tym komiksem było tak, że po prostu organizując te dwa nowe regały, które mam, mignęła mi się ta oto pozycja, no i jednego wieczora po nią sięgnęłam i przeczytałam chyba w godzinę. Choć pewnie patrząc po objętości, no i wiadomo, komiks, obrazki, to zajęło mi trochę krócej czasu, natomiast ta część, czyli Księga Siódma, opowiada o tym, jak to Tytus musi zdawać letnią poprawkę szkolną i przemierza wraz ze swoimi przyjaciółmi, Romkiem i Atomkiem, całą Polskę, przy okazji się trochę ucząc. Kolejna pozycja przeczytana przeze mnie we wrześniu to były Małe kobietki Louisy May Alcott, czyli książka, którą wszyscy chyba dobrze znają. Ja tej pozycji akurat tak czysto fizycznie na swoich półkach jeszcze nie mam, natomiast zapoznawałam się z nią w formie audiobooka i bardzo mi się spodobała. Jest to przepiękna, lekka historia o czterech siostrach i ich codzienności. Nie ma tu jakichś nie wiadomo jak porywczych akcji, przygód i nie wiadomo czego, natomiast sama historia, pomimo tego, że dość spokojna, to ciekawa. I jak pewnie większość z Was wie, bo na tą książkę było jakiś czas temu duży boom za sprawą ekranizacji, no to akcja tej powieści dzieje się w zupełnie innych czasach niż nasze, dlatego też codzienność głównych bohaterek wygląda inaczej niż nasza. Sama książka może nie będzie należała do moich ulubionych książek tego roku, ani odkryć, ani nie wiadomo czego, natomiast bardzo mi się podobała, przyjemnie się ją czytało, była dobrą rozrywką i z chęcią sięgnę po kolejne części. Kolejna pozycja, którą przeczytałam we wrześniu, to Promyczek Kim Holden, czyli pozycja, która aktualnie na moich półkach ma najwięcej znaczników. Ci, którzy śledzą mnie na Instagramie, już pewnie wiedzą, że ta książka złamała mi serce, że się w niej zupełnie zatraciłam i zakochałam i że będę ją wciskać każdemu, będę chciała robić reread jej co rok i po prostu nie wiem, jak do tego doszło, że ja jej nie przeczytałam szybciej, ale jest naprawdę cudowna.
Ta książka jest takim rollercoasterem emocji, a szczególnie te ostatnich pięćdziesiąt stron. Ja te ostatnie pięćdziesiąt stron przeryczałam. Naprawdę, to już nawet nie był płacz. Ja przeryczałam te ostatnie pięćdziesiąt stron. Musiałam co chwilę odkładać, uspokajać się, bo po prostu tak ta książka złamała mi serce. Główna bohaterka jest tak cudowną postacią, jest tak po prostu niesamowita, nie jest idealna, nie jest w żaden sposób wyidealizowana i bardzo dobrze są pokazane jej wady i przez to jest nam, czytelnikom, naszym sercom jeszcze bliższa, bo jest naprawdę wspaniałą postacią i ojejku, nie mogę nawet znaleźć odpowiednich um, słów, które oddałyby to, jak bardzo zakochałam się w tej bohaterce. Mam wrażenie, że ta książka trafi w pewien sposób do każdego, do każdego inaczej, ale trafi. I to się raczej nie często zdarza, dlatego jest tym bardziej wyjątkowa i jest naprawdę warta przeczytania, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście Promyczka, to ja Wam gorąco polecam. Czwarta przeczytana przeze mnie książka we wrześniu to po prostu moja duma, dlatego że jest to pierwsza przeczytana przeze mnie książka w języku angielskim. Czytałam ją w formie papierowej, natomiast nie mam jej już przy sobie, dlatego że ja ją miałam pożyczoną i po prostu po przeczytaniu oddałam. Natomiast oczywiście gdzieś tu Wam wkleję zdjęcie, a mowa o Sense and Sensibility Jane Austen. Sense and Sensibility, czyli rozważna i romantyczna, jest jedną z bardziej znanych powieści tej autorki i to była pierwsza przeczytana przeze mnie powieść tej autorki, bo wcześniej nie znałam się z twórczością Jane Austen, więc myślę, że jest całkiem dobrze, dlatego że jak wiadomo, Jane Austen też nie jest autorką współczesną i język, w jakim pisała, różni się od współczesnego angielskiego, są trudniejsze wyrażenia, także jak na pierwszy ogień ja naprawdę jestem z siebie dumna, że przeczytałam. Nie była to natomiast pełna wersja rozważnej i romantycznej, dlatego że była to wersja skrócona i dodatkowo książka była podzielona w taki sposób, że jedna strona to był tekst po polsku, druga po angielsku, więc na start tym bardziej okej. Natomiast y, ja nie czytałam sobie najpierw po polsku, potem po angielsku, tylko czytałam po angielsku, starałam się jak najwięcej zrozumieć, a potem polską wersję sięgałam tylko w momencie, w którym czegoś nie rozumiałam.
Chciałabym też szybko wspomnieć, że okładka, którą widzicie, to nie jest okładka książki, którą ja faktycznie czytałam. Po prostu nie znalazłam żadnego zdjęcia tej pozycji, którą ja miałam, więc no, jak wiadomo, treść jest ta sama, tylko tutaj musiałam wkleić inną okładkę.
I jeżeli chodzi o tą pozycję, to naprawdę mi się spodobała i chcę przeczytać teraz rozważną i romantyczną tylko w całości w wersji polskiej i w żaden sposób nie skróconej. No i chcę też oczywiście sięgnąć po inne książki tej autorki. Piąta książka przeczytana przeze mnie we wrześniu to Pacjentka. Przepraszam, ale nie pamiętam autora bądź autorki, natomiast gdzieś Wam tutaj oczywiście wkleję okładkę i Będziecie mogli po prostu zastopować i zobaczyć. Z tą książką zapoznawałam się również w formie audiobooka i naprawdę mi się spodobała. Jest to thriller psychologiczny i od pierwszych stron jesteśmy wprowadzeni w naprawdę ciekawą historię i akcję i książka naprawdę trzyma w napięciu do samego końca, a rozwiązanie historii, kurczę, do teraz nie wiem, czy mi się podobało, czy nie, natomiast trzeba przyznać, rozpiernicza system. Historia ta opowiada o malarce Alicji Berenson, która zabiła swojego męża i od momentu tego morderstwa nie odezwała się przez lata ani słowem. Trafiła do szpitala psychiatrycznego, gdyż uznano ją za niepoczytalną i, jak mówiłam przed chwilą, nie odzywała się przez lata. Do momentu, aż trafiła na nowego psychoterapeutę. W tym momencie zaczęła stopniowo współpracować i się otwierać. Natomiast owy psychoterapeuta jest też bardzo ważną postacią, dlatego że jest on również, można powiedzieć, tą główną postacią, to on prowadzi główną narrację. Czasem przeplata się narracja z perspektywy Alicji, jednak to on tutaj jest tym głównym narratorem, to jego perspektywy na tą całą sytuację widzimy. I jest on też bardzo złożoną postacią, jest bardzo dobrze wykreowaną postacią. Jak się też dowiadujemy, sam miał wcześniej jakieś problemy psychiczne, no i cała fabuła się opiera wokół tego, czy on jest w stanie rozwiązać tą tajemnicę tej dziwnej śmierci męża, bo byli szczęśliwym małżeństwem, a tu nagle żona go morduje, nie odzywa się ani słowem, nie broniła się w żaden sposób w sądzie. No a z pewnych względów, z pewnych powodów ten psychoterapeuta też ma podejrzenia, że to nie ona jest mordercą. Jak słyszycie, cała historia jest owiana naprawdę sporą tajemnicą i od pierwszych stron wciąga czytelnika i nie pozwala o sobie zapomnieć. Dlatego ja bardzo Wam polecam. To nie są moje klimaty, ja nie lubię takich mroczniejszych klimatów, mimo to bardzo mi się spodobała i naprawdę polecam. Więc jeżeli lubicie trochę mroczniejsze klimaty tajemnicze, związane też z psychologią, z tym, co się dzieje w naszej głowie, to ta książka na pewno Wam się spodoba. Kolejna książka przeczytana przeze mnie we wrześniu to I nie było już nikogo Agaty Christie, czyli kryminał, klasyka kryminału, czyli jeden z ponoć najlepszych kryminałów Agaty Christie. Czy ja się z tym zgadzam? Absolutnie, był genialny. Ta krótka historia opowiada o dziesięciu osobach, przypadkowych sobie osobach, które zostają zaproszone na tajemniczą wyspę żołnierzyków. Gdy tam docierają, okazuje się, że właściciel na wyspę wciąż nie dotarł, więc są zostawieni sami sobie. W, międzycza- w międzyczasie rozszalała się burza, więc nie mogą ani tej wyspy opuścić, ani nikt nie może do nich przybyć.
Pierwszego wieczoru pewna osoba ginie. No i coś, co początkowo jest uznane za dziwne samobójstwo, okazuje się być morderstwem. Dodatkowo każda osoba w swojej sypialni ma napisany na ścianie dziecięcy wierszyk, który opowiada o dziesięciu żołnierzykach, którzy po kolei umierają. W tym wierszyku jest przedstawiony powód śmierci i co dziwne, co właśnie intrygujące w tej historii, to to, że każde te dziesięć osób umiera zgodnie z tym wierszykiem, w sensie powód śmierci jest zgodny z tym wierszykiem. I jak możecie się domyślać, te osoby, które zostają, próbują dojść do tego, kto jest mordercą, czy mordercą jest ten właściciel wyspy, czy ktoś z nich, czy to może naprawdę są wypadki, choć jak szybko dochodzą do wniosku, tak nie jest. Natomiast sama książka jest naprawdę dobrze wykreowana i myślę, że chyba nikt nie jest w stanie odgadnąć, kto jest tym mordercą. Ja do samego końca byłam przekonana co do jednej osoby, myliłam się oczywiście. I same zakończenie tak szokuje, kiedy dowiadujemy się, kto jest mordercą, naprawdę szok. Jeżeli lubicie kryminały, to ten na pewno Wam się spodoba. Nie dziwię się ludziom, którzy twierdzą, że jest to jeden z najlepszych kryminałów tej autorki. Tytuł kolejnej książki, jak i sam autor, jest Wam na pewno dobrze znany, dlatego że jest to Macbeth Williama Shakespeare'a, czyli dramat będący lekturą w liceach. Szczerze nawet nie wiem za bardzo, jak się wypowiedzieć o tej książce. Romeo i Julia bardziej mi się podobało, natomiast sama historia jest też całkiem ciekawa. Fajna pod względem omówienia, bo fajnie się ją omawia. Podobała mi się Lady Macbeth. Nie podobała mi się jako osoba, nie polubiłabym się z nią w prawdziwym życiu i nie zgadzałam się z tym, jak się zachowuje. Natomiast podoba mi się, jak została ta postać wykreowana, bo moim zdaniem ta postać została wykreowana naprawdę dobrze. Pomimo tego, że czasami się nudziłam, to cieszę się, że przeczytałam, dlatego że jak wiadomo, Szekspir to klasyk, Macbeth to też klasyk i jak już wspomniałam przed chwilą, ta książka potrafi być naprawdę momentami ciekawa i intrygująca, dlatego tym bardziej cieszę się, że po nią sięgnęłam. Ósma książka przeczytana przeze mnie we wrześniu to Pozłacana rybka. Bardzo fajna książka, mam wrażenie jednak, że większy wpływ wywarłaby na mnie, gdybym była trochę młodszym czytelnikiem, dlatego też polecam osobom takim jedenaście plus, bo no, ja już się czułam trochę za stara na nią, natomiast jest bardzo fajna dla osób wchodzących w wiek nastoletni, które chcą przeczytać coś, co porusza poważniejsze tematy. Mamy tutaj poruszony temat rozwodu rodziców, ciężkiej choroby, pierwszego zauroczenia i zawodu miłosnego, pasji, samoakceptacji, bo to też są ważne tematy, żeby mieć w życiu jakąś pasję, żeby mieć jakieś zainteresowanie, jakieś cele w życiu, żeby się akceptować. To też są ważne tematy moim zdaniem i takie rzeczy są właśnie poruszone w tej książce. Jest naprawdę przyjemną pozycją, pomimo tego, jak trudne tematy czasem porusza. I myślę, że dla młodszego czytelnika jest pozycją, którą warto wziąć pod uwagę, bo jest naprawdę Myślę, że warta przeczytania. Przedostatnia pozycja to Baśnie i legendy japońskie, czyli książka, którą jak tylko zobaczyłam na BookBeat, to stwierdziłam, że muszę się z nią zapoznać, dlatego że, jak wiemy, kultura dalekowschodnia, azjatycka różni się całkowicie praktycznie od naszej i też spodziewałam się, że te baśnie i legendy będą bardzo różne od naszych i to też dostałam. Poznałam naprawdę dużo ciekawych historii. Sama książka nie jest długa, natomiast, natomiast sama pozycja serwuje dużą dawkę baśni i legend, naprawdę ciekawych baśni i legend, które też trochę mówią o tej kulturze i myślę, że dla osób, które właśnie kulturą japońską się interesują, ta pozycja będzie naprawdę ciekawa. Została nam tylko ostatnia pozycja i jak sami być może zauważyliście, nie było jeszcze ani jednej książki z wrześniowego T B R-u, który <laughs> wybieraliście mi wy. I tak wiem, nie powinno tak być. I sama zauważyłam to dopiero w ostatnim tygodniu września i stwierdziłam, o nie, trzeba przeczytać choć jedną książkę z tego T B R-u. Więc postanowiłam, że przeczytam książkę, którą najbardziej chcieliście, żebym przeczytała. Igrzyska śmierci Suzanne Collins, bo najwięcej głosów z wszystkich zupełnie tych półek było na właśnie Igrzyska śmierci i ja sama byłam ich bardzo ciekawa, dlatego tym bardziej się cieszyłam przy wyborze tego, że to właśnie na tą książkę głosowaliście najczęściej. Jejku, tak przeczytałam Igrzyska, tak strasznie się z tego powodu cieszę i tak zakochałam się, są cudowne i po prostu będę się rozpływać nad tą książką pewnie przez następne dwa miesiące, bo miałam po niej małego kaca książkowego. W tej książce jest chyba wszystko, co dobra książka powinna mieć. Autorka w żaden sposób nie traktuje głównej bohaterki ulgowo. Katniss nie przychodzi wszystko z łatwością, nie jest w żaden sposób wyidealizowana, ma wiele wad, przez co też mamy uatrakcyjnioną akcję, przez co też czytelnik z zapartym tchem śledzi jej losy, w sensie głównej bohaterki. I też to, że Katniss nie przychodzi wszystko z łatwością, że się złości, że popełnia błędy, że ma wady, to sprawia, że ta postać staje się bardziej realna, a to duży plus. Coś, co też chciałam zaznaczyć, to wielobarwność postaci, dlatego że tutaj mamy naprawdę dobrze złożone postacie, nie tylko te główne, ale też te poboczne. I to jest naprawdę super, bo trochę dowiadujemy się tak naprawdę o każdej postaci trochę ważniejszej, może nie takich już naprawdę pobocznych, pobocznych, co są tam na najniższym miejscu, jeżeli chodzi o istotność w książce, natomiast poznajemy też lepiej te poboczne postacie, takie, które przewijają się trochę przez tą książkę i to jest naprawdę bardzo dobre. Tą książkę się dosłownie pochłania, bo nie można się od niej oderwać, kiedy już się wkręci i ja się dość szybko wkręciłam i naprawdę się szybko zakochałam i z każdą po prostu minutą, jak nie mogłam akurat jej czytać, bo musiałam się zająć czymś innym, to myślałam tylko o tym, co dalej, co dalej i nie mogłam się doczekać momentu, w którym będę czytać dalej. Także Wciąga naprawdę od pierwszych praktycznie stron. Pamiętam też, że nagrywając T B R mówiłam, że fajnie by było nagrać reading vloga, jak czytam tę oto pozycję i planowałam. Natomiast nie udało się to dlatego, że no ja tę książkę czytałam głównie wieczorami i wiadomo, gorsze światło już jest też jak jest ciemno, a ja czytałam raczej głównie przed snem, więc już też byłam, wiadomo, nieogarnięta do nagrywania. No i wiadomo, w tygodniu natłok zajęć, nagrywanie takich reading vlogów naprawdę wydaje się być proste, a okazuje się być trudne, kiedy ma się zajęty dzień praktycznie do wieczora i ja się sama o tym przekonałam. I też po samym przeczytaniu nie sięgnęłam po film, natomiast w tym momencie, w którym nagrywam, już jestem po filmie i powiem Wam szczerze, że nie, nie podobał mi się. Jakoś mm, nie, nie pasowała mi postać Peety, w sensie aktor mi nie pasował do tej postaci, w sensie nie podobał mi się w ogóle, jak, jak gra tą postać, a aktorka grająca główną postać Katniss też mi jakoś tak nie leżała, po prostu inaczej sobie to wyobrażałam i też film nie, po prostu książka mi się bardziej podobała, o wiele bardziej, a film nie wywarł na mnie większego wrażenia. Jak sami słyszycie, zakochałam się w tej powieści i naprawdę będzie jednym z moich ulubieńców, również ta książka i również ta książka, także ten miesiąc był naprawdę obfity w dobre powieści. I to wszystkie książki, które przeczytałam we wrześniu. Uważam, że osiągnęłam naprawdę dobry wynik, jak na też fakt, że wróciłam do szkoły i mam naprawdę zajęte dni. Dajcie znać, jakie książki Wy czytaliście we wrześniu. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Widzimy się w następnym. Zapraszam też do mojego Instagrama, na którego wpadają ostatnio naprawdę, myślę, coraz to lepsze zdjęcia. Tu gdzieś Wam może kilka wstawię, żeby zachęcić. I zapraszam Was też, e, zachęcam do subskrypcji kanału. Jest nas coraz więcej, z czego bardzo, bardzo się cieszę. No i co? Widzimy się w następnym filmiku. Pa!